Siemano, koledzy, kurwa pseudo. Nie ma was już dziś. Już dziś, tak. Byliście i kurwa was już nie ma. Nie mamy do powiedzenia sobie nic. Już. Koniec na dziś już, nie ma dla was tu nic już. Wypierdalać w pizdu za tą serię przysług. Nie mam sentymentów, ludzi bez błędu, ale z wielu względów dla kurestwa nie ma miejsca w moim kręgu. Nie noszę swetrów tanich z naszywką Armani, tanich tkanin, noszę się z metaforami. Także na bani macie teraz, teraz z buta wjazd, bo kumplami nie będziemy dzieli nas. Stumilowy las, cały czas mieliście kredyt zaufania. Wyjebaliście limit, nie dając nic w zamian. Nie zmieniam zdania, nie odwracam ogonem. To są wasze metody i macie to sprawdzone. Dziś już nie ma was, został kiepski smak. I tak leci czas, że nie ma nas, co mnie nie dziwi. Widzianego nie odwidzisz, mówią przebacz, bo to ludzie się zjebali, nie mogą się odjebać. Odcinam się, odbijam gdzieś daleko i nie ma mnie, nie ma nic w tym dziwnego, że nie chcę mieć i nie mam nic wspólnego z tym, że oni mają gdzieś jakiekolwiek credo. Odcinam się, odbijam gdzieś daleko i nie ma mnie i nie ma nic w tym dziwnego, że nie chcę mieć i nie mam nic wspólnego z tym, że oni mają gdzieś swoje własne credo. Cały czas czuję ten specyficzny swąd, gdzieś się tlą w oddali spalone mosty. A mimo to nowy ląd widzę i nowy ład. Listę strat odcinam i wrzucam w koszty. Muszę być nad, jeśli kopać chcą pod, bo to jest ich fach, tak kręcą swą grą. To jest ich życie, kurwa, nie mają innego. Żyją innymi, u nich nie ma nic nadzwyczajnego. Taki kabaret mają, że na ciągłym zwale siedzą zamuleni ziomuś na tym samym kanale. Chuja, widzą mnie przyszłość, trochę ich poobrażam i tak nic nie pomyślą, bo im się to nie zdarza. Ale zrób to, zanim nazwiesz mnie kumplem, bo będzie za późno, jak jesteś tylko kundlem, co się przymila, potem nagle gdzieś spierdala. Bo nie ma znaczenia, czy ja to ręka i z jakiego gara. Odcinam się, odbijam gdzieś daleko i nie ma mnie, nie ma nic w tym dziwnego, że nie chcę mieć i nie mam nic wspólnego z tym, że oni mają gdzieś jakiekolwiek credo. Odcinam się, odbijam gdzieś daleko i nie ma mnie i nie ma nic w tym dziwnego, że nie chcę mieć i nie mam nic wspólnego z tym, że oni mają gdzieś swoje własne credo.